A więc tak, chciałabym pokazać, co mnie denerwuje najbardziej w BSP, od kiedy wróciłam do Polski. Patrzcie, to co się dzieje. Niby najpierw normalnie wchodzimy, ale zaraz się pokazuje takie pewne coś. O, właśnie to. Czas na przerwę, trwają prace konserwacyjne na Blockstar Planet. Wkrótce wrócimy. Ale później, jak to znika, to się później w ogóle nie chce ładować BSP. Tu się nie chce ładować ten pasek. I nie mam w ogóle jak wejść. A Luna twierdziła, że wystarczy zmienić sobie konto na przykład na amerykańskie. No ale przepraszam bardzo, jak ja mam to zrobić, kiedy nawet nie mogę wejść w to polskie i w ogóle nie mogę nic zrobić? To strasznie denerwuje. Działa tylko za granicą. A nie zamierzam się wyprowadzać tylko po to, żeby móc pograć w BSP. Próbowałam wejść po resecie telefonu, też nie działało. Więc nie wiem, co zrobić. Czasami po prostu walę telefonem. I zaraz go chyba rzucę. Dobra, rzucimy centymetr od ziemi. Dobra. Załatwione, kurde, cały brud. Ała. Nie no, to nie działa. Dobra, żegnam, won.